tvPodkarpacie.pl.
Hala sportowa we włoskim Montegrotto Terme niedaleko Padwy była areną zmagań siatkarzy i siatkarek, którzy walczyli o nieoficjalne mistrzostwo Europy podczas Europejskiej Gali Szkół Ponadgimnazjalnych. Polskę reprezentowali licealiści sanockiej dwójki oraz wrocławianie. Przed rokiem najlepsze wśród pań okazały się właśnie sanoczanki. Tym razem ze złotymi medalami do domu wrócili panowie.
Bardzo się cieszę, bo tamten rok, czyli ubiegły, spowodował, że był pewien niedosyt wśród chłopaków. No, w tym roku wzięli solidny rewanż i myślę, że wśród drużyn, które tam będą przyjeżdżać, będziemy już taką drużyną, którą będą się obawiać, czy będą ją rozstawiać wśród typowanych do zwycięstwa. Chciałbym, żeby tak było.
Naszą rywalizację zaczęliśmy od spotkań w grupie i tam rywalizowaliśmy z Chorwatami i jedną drużyną z Włoch. No, nie były to takie drużyny typowane do zwycięstwa, aczkolwiek nie wiedzieliśmy, jak grają, więc musieliśmy uważać. Ale te spotkania poszły dość, dość łatwo. Potem kolejną fazą był półfinał, gdzie trafiliśmy na Bułgarów, z którymi właśnie w tamtym roku przegraliśmy już w drugiej rundzie turnieju i no, to był tak naprawdę ten decydujący mecz, bo wiedzieliśmy, że oni są faworytami tego turnieju i tak naprawdę ten mecz decydował niemalże już o zwycięstwie.
Bułgarzy byli zdecydowanie najmocniejszą drużyną, oprócz nas oczywiście. Chcieliśmy się bardzo zrewanżować za ubiegłoroczną porażkę. Byliśmy bardzo zdeterminowani, no i się udało. Postawili wysokie warunki. Trochę na początku mecz nam nie wyszedł, bo zaczęliśmy od stanu 4-0 dla Bułgarów, ale później systematycznie odrabialiśmy straty i udało się wygrać.
Wydaje mi się, że organizacja była lepsza w tamtym roku i było też chyba więcej drużyn, ale no też fajnie, no niestety nam się nie udało, ale mamy to czwarte miejsce, to też jest satysfakcjonujące, no ale na szczęście naszym kolegom się udało zdobyć pierwsze miejsce i no bardzo się z tego cieszymy, no i gratuluję im.
Oprócz rywalizacji sportowej, która trwała 2 dni, był również tak zwany Open Day. Open Day, podczas którego młodzież prezentowała swój region, z którego pochodzi, czyli miasto Sanok, powiat sanocki, oraz prezentowała profile szkół, które później ten Open Day ma zaprocentować w wymianie szkół, w wymianie młodzieży. My przyjedziemy na przykład do szkoły do Czech, do Brna, bo z tą szkołą nawiązaliśmy znajomość, albo do szkoły do Chorwacji w Splicie.
Bardzo się cieszę, szczególnie wtedy, kiedy uczniowie umieją pogodzić jedno z drugim. I ten rok wręczaliśmy świadectwa z paskiem. I wielu uczniów, nie tylko przyjmując takie wyróżnienie, ale również i w sporcie przyjmowało nagrody. To właśnie cieszy, że można połączyć jedno z drugim.
Trzon zarówno męskiej, jak i żeńskiej sekcji siatkówki, między innymi w drugim ELO, stanowią zawodnicy i zawodniczki na co dzień trenujący w sanockich klubach TSV i Sanoczance.
Na 6 osób 4 trenują. Dwie dziewczyny radziły sobie, nie odstawały od nas, co było dość ważnym elementem w naszych przygotowaniach. No a my co? Trenujemy 3 razy w tygodniu, spotykamy się, jesteśmy ze sobą zżyte, Wyjeżdżamy na mecze co tydzień w weekendy, tak więc no, efekty pracy widać.
Sądzę, że bez tego bardzo ciężko byłoby ogólnie, zacznijmy od tego, że pojechać tam, a poprzez granie oraz wygrywanie, bo to jednak w klubie nauczyliśmy się podstaw, nauczyliśmy się wszystkiego i później to procentuje.
Tak naprawdę to wszystko zawdzięczamy właśnie grze w klubie, bo tak naprawdę można powiedzieć, że tam to się zaczęło. Mimo że w tym roku nie wszyscy trenowali, to jednak gdzieś te umiejętności sprzed kilku lat zostały i właśnie to zaowocowało w zwycięstwie.
Dzięki bardzo. Oprócz międzyszkolnej rywalizacji był czas na odpoczynek i zwiedzanie.
Tydzień bez szkoły, bez nauki to był dla nas naprawdę super odpoczynek, w super gronie. No i robiliśmy rzeczy, które kochamy, czyli graliśmy w siatkówkę. Czwarte miejsce, no powiem najgorsze, poza podium. Poziom był wyższy niż w tamtym roku, jednak straciłyśmy kilka okazji, by wejść jednak na ten najwyższy szczebel. I sędzia się do tego przyczynił i myśmy trochę zawaliły w końcówce, no wiadomo jak w sporcie bywa.
Zwiedzaliśmy Mediolan, Weronę i tam ten przepiękny balkon Julii. Byliśmy jeszcze w Padwie i na przykład w Mediolanie jest bardzo piękna katedra Duomo. No i ogólnie tam włoski klimat jest bardzo przyjemny i sympatyczny i bardzo mi się tam podobało.
Mediolan, przepiękne miasto, Verona, balkon Julii, no atmosfera niesamowita, pogoda nam dopisała, było ciepło, słonecznie, no żyć nie umierać.
tvPodkarpacie.pl.